Na początku roku media obiegła wiadomość o tajemniczym mężczyźnie, w którym zakochała się Roxie Węgiel. osiemnaście przecinek nastolatka nie chciała dłużej skrywać, że dopadła ją strzała Amora i w końcu potwierdziła oficjalnie, że jest w związku. Na temat jej partnera początkowo wiadomo było niewiele. Nie było tajemnicą jednak, że jest osobą spoza show biznesu, a z Roxie poznał się przy okazji tworzenia jej płyty. Media szybko wyśledziły nieco informacji o życiu prywatnym Kevina Mgleja. Okazało się, że nie tylko jest starszy od wokalistki o osiem lat, ale także jest ojcem synka o imieniu William. Wiele osób dziwiło się, że Roxie Węgiel zdecydowała się na związek z mężczyzną po przejściach. Jednak ona zapewniała na każdym kroku, że jest szczęśliwa. Kilka miesięcy później przyjęła nawet oświadczyny partnera, a niedawno potwierdziła, że ślub odbędzie się w przyszłym roku. Choć w mediach Kevin Mglej funkcjonuje jako producent muzyczny, jego wykształcenie wskazuje na zupełnie inny zawód. Jakie? Otóż, jest prawnikiem. Ale to nie wszystko. Prawnik, przedsiębiorca, tekściarz, opisał się tam w trzech słowach, pisze o sobie na Instagramie. Oprócz tego na Instastory opublikował też zdjęcie biblioteczki, w której znalazło się mnóstwo fachowej literatury. Fotkę podpisał, powiedz, kim jesteś z wykształcenia. Nie mówiąc, kim jesteś. Roxie Węgiel z pewnością pęka z dumy, że ma tak wszechstronnego ukochanego u swojego boku. Zobacz też, Roxie Węgiel pozuje z mamą, wygląda na dwadzieścia parę lat. Chłopak Roksany Węgiel chwali się nowym gniazdkiem. Nie wygląda to obiecująco. Roksana Węgiel przyznała się do wielkiego błędu. Dziś nie postąpiłaby w ten sposób.